Inna metoda dodawania oczek na lewej stronie robótki, nie z nitki poprzecznej, tylko wykorzystamy do tego celu oczko znajdujące się w poprzednim rzędzie poniżej, poniżej oczka tego. I teraz wszystko zależy od tego, jak nasz wzór przewiduje, z której strony ma być dodane oczko. Jeśli ma być to oczko dodane po prawej stronie w stosunku do tego oczka znajdującego się na drucie, to zrobimy najpierw sobie, o tutaj łapiemy to oczko znajdujące się poniżej i wykonujemy z niego normalne oczko lewe. I teraz interesuje nas oczko znajdujące się na drucie. I mamy w tej chwili, zwiększyliśmy liczbę oczek o jedno i to jedno oczko dodane jest na lewo, na prawo, przepraszam, na prawo od, od tego oczka właściwego. Jeśli wzór przewiduje, żeby oczko było dodane po stronie lewej w stosunku do oczka tego właściwego, to najpierw, tak jak tutaj zrobiłam, najpierw przerabiam oczko z drutu, to oczko właściwe, i dopiero później interesuje mnie oczko znajdujące się bezpośrednio pod tym przerobionym oczkiem. O, to, to widzicie, to mnie interesuje bardzo w tej chwili, bo właśnie z tego powstanie kolejne oczko lewe. O, tak. I sobie właśnie z tego oczka znajdującego się poniżej przerobiłam oczko lewe i to oczko jest dodatkowym oczkiem i występuje tutaj po stronie lewej w stosunku do, do oczka właściwego. A jak to wszystko się będzie prezentowało na stronie prawej robótki, to zaraz pokażę. Widzicie tutaj, gdzie są nasze dodane oczka. O, tutaj już widać z jednego oczka tak jakby, jakby dwa. O, widzicie, tu jest to dodatkowe, tu jest to właściwe i tutaj też mamy, tu jest tym razem oczko. Widzicie, nawet trudno powiedzieć, które to jest oczko dodatkowe, które niedodatkowe. Ładnie tutaj zwiększyliśmy robótkę. W sumie cały rząd zwiększył się nam o dwa oczka dodane.